Dzień dobry, witam Państwa na komentarzu porannym. Przejdziemy do głównych wydarzeń makroekonomicznych. Pojawiły się dane z Japonii o P K B. Dane były lepsze od oczekiwań. Z Chin produkcja przemysłowa i sprzedaż detaliczna. Tutaj można powiedzieć, produkcja przemysłowa troszeczkę gorsza, natomiast jest wyraźnie gorsza sprzedaż detaliczna. Teraz z Japonii rano produkcja przemysłowa lepsza od oczekiwań. Natomiast tak, pojawią się o jedenastej z Europy produkcja przemysłowa, z Polski inflacja, dane już ostateczne i potem kilka wystąpień e, szefów Fed z Dallas i z Richmond. E, Przechodzimy teraz do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset mieliśmy tutaj w czwartek szczyt, potem doszło do spadku, odbicia kolejnego spadku, więc można byłoby powiedzieć, że teoretycznie korekta uległa zakończeniu i rynek jest gotowy do ataku na główny opór w rejonie dwa sto dziewięćdziesiąt jeden. Natomiast wydaje mi się, że chyba byłoby to zbyt krótkotrwałe cofnięcie. Rynek by wyszedł na zbyt wysokie poziomy, gdybyśmy mieli aż tak krótką korektę. W związku z tym wydaje mi się, że nieco bardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że możemy jeszcze się cofnąć. Przydałaby się sytuacja taka, że doszłoby do przebicia tutaj tych lokalnych dołków. Mielibyśmy poważniejsze cofnięcie i dopiero po takim poważniejszym cofnięciu rynek poszedłby w górę. W każdym razie powinniśmy się przekonać o tym, czy korekta jest zakończona, czy nie już na dzisiejszej sesji. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie DAX-a. Tutaj z kolei widzimy, że mamy tak otwarcie, znaczy otwarcie, o godzinie ósmej mamy kontrakt na poziomie dziesięć siedemset pięćdziesiąt trzy i tutaj myślę, że też zbyt szybko by uległa zakończeniu korekta, jeśli mielibyśmy już iść na nowe szczyty. Także bardziej prawdopodobny scenariusz taki, że po nieudanej próbie przebicia oporu na dziesięć osiemset dojdzie do spadków. Wsparcie jest na dziesięć czterysta osiemdziesiąt, ale wcześniej oczywiście musielibyśmy przebić tutaj to wsparcie w rejonie gdzieś około dziesięć tysięcy, które tutaj było dziesięć pięćset osiemdziesiąt pięć. Teraz jeśli chodzi o polski rynek, no to tutaj Możliwe, że na początku sesji dojdzie do wzrostów, natomiast myślę, że jeszcze tutaj przydałaby się jakaś lokalna korekta. Przejdziemy do sytuacji na wykresie euro-dolara. Odbicie, które miało być mocniejsze z poziomu jeden zero osiem sześćdziesiąt, okazało się bardzo słabiutkie. Doszło do dalszych spadków. No widać, że mamy mocnego dolara. Z tego szczytu mamy na razie falę pierwszą, drugą, tutaj trzecią, tu czwartą i tutaj fala piąta może być jeszcze w perspektywie krótkoterminowej. Tutaj ta czerwona linia to jest poziom jeden zero osiem trzydzieści. Więc jeśli mamy zrobić jeszcze nowy dołek, to nie powinniśmy przebijać tutaj tego poziomu jeden zero osiem trzydzieści i potem możliwe byłoby odbicie. Teraz tak, ważna, ważne wsparcie jest w rejonie około jeden zero osiem. W tej chwili jesteśmy na poziomie jeden zero dziewięć, <clears throat> przepraszam, jeden zero siedem dziewięćdziesiąt pięć, więc ta próba <clears throat> przełamania wsparcia na poziomie jeden zero osiem może się nie udać i wtedy dojdzie do odbicia. Wtedy będzie bardzo ważne, czy uda się pokonać jeden zero osiem sześćdziesiąt czy nie, <clears throat> bo jeżeli się uda pokonać, to mocniejsze odbicie, jeśli nie, no to mamy dalsze spadki i dalszą siłę dolara. Przechodzimy teraz do złotego, który bardzo się tutaj osłabił. No to jest efekt tego, że jest ogólna sprzedaż krajów, ogólna jest sprzedaż obligacji krajów emerging markets. To powoduje również osłabienie ich walut. <clears throat> Kurs dolara do złotego wzrósł do poziomu prawie cztery zero dziewięć. Wygląda na to, że jeżeli przyjdzie korekta, przyjdzie jakiś, jakaś realizacja zysków, to będzie tylko korekta. W dalszej perspektywie możliwy byłby kolejny ruch do góry, możliwy atak na <clears throat> opór na poziomie cztery piętnaście. Na eurozłotówce sytuacja jest troszkę inna. Też się tutaj złoto osłabił. Dotarliśmy, w tej chwili jesteśmy na poziomie cztery czterdzieści jeden, przebity poziom cztery trzydzieści sześć, więc jeżeli przyjdzie jakieś, jakaś realizacja zysków, to ona powinna być korektą. Potem w dalszej perspektywie zmierzamy, możemy zmierzać do poziomu cztery pięćdziesiąt. Na złocie doszło do przełamania wsparcia na poziomie tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Dotarliśmy do tych ważnych wsparć w rejonie około tysiąc dwieście dwanaście, tysiąc dwieście pięć. Widzimy, że mamy jakieś odbicie. No teraz przydałoby się jakieś poważniejsze odbicie. Odbicie maksymalnie, znaczy maks-, może nie maksymalnie, ale Bardzo ważny opór jest na poziomie tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Jeżeli nie uda się go pokonać, czy też odbicie się zakończy na niższym poziomie, możliwy jest ruch w dół. Poprawa sytuacji nastąpi dopiero wtedy, kiedy dojdzie do przełamania oporu na poziomie tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No i przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Tu z kolei sytuacja jest taka, narysujemy sobie dwa scenariusze. Pierwszy zakłada, że próba przełamania wsparcia na poziomie czterdzieści trzy pięćdziesiąt się nie uda, dojdzie do jakiegoś odbicia, e, które by korygowało spadki z tego tutaj długoterminowego szczytu i dopiero potem będziemy mieli spadki. Po przełamaniu wsparcia na czterdzieści trzy pięćdziesiąt e, możliwy jest powrót na trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt i dopiero tutaj jakieś odbicie. Drugi scenariusz zakłada, że odbicie było już że jest już zakończone. W efekcie czeka nas ruch w dół i powrót e, do tego dołka z początku sierpnia w rejonie trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt. Który jest scenariusz bardziej prawdopodobny? Musimy przejść na wykres czterogodzinny, jeszcze wykres jednogodzinny. No, sytuacja wygląda w ten sposób, że prawdopodobnie tutaj z tego szczytu mamy spadkową piątkę, więc możliwe, że odbicie, które teraz będzie, będzie miało postać tylko korekty i w efekcie w dłuższej perspektywie czeka nas już ruch w dół. Więc prawdopodobnie ten drugi scenariusz zakładający dalsze spadki będzie bardziej prawdopodobny. Dobrze, dziękuję w takim razie za uwagę. To wszystko na chwilę obecną. Do usłyszenia w podsumowaniu dnia.